Dzień dobry, Jakub Zadrożny, Biznes Nieoczywisty. A dziś w Biznesie Nieoczywistym, jak zawsze nieoczywiste biznesy, a moim Państwa gościem jest Jakub Olszewski, dyrektor sprzedaży z firmy XDISC, polskiego wiodącego dystrybutora, producenta tłoczni płyt winylowych i nie tylko.
Dzień dobry, kłaniam się, witam wszystkich. Potwierdzam. Wszystko, co Jakub powiedział, prawda.
Szanowni Państwo, technologia technologią, w świecie streamingu, w świecie elektroniki, gadżetów. Nagle dzisiaj rozmawiamy o czym? Rozmawiamy o naszej poczciwej płycie winylowej. Kuba, jakbyś mógł powiedzieć troszeczkę więcej, jak dzisiaj wygląda generalnie rynek płyt winylowych, nie wiem, być może płyt C D, D V D, a może poczciwych kaset magnetofonowych i czy dzisiaj można na tym zarobić?
Eee, zarobić można. Zarobić można generalnie na wszystkim, tylko trzeba to mądrze robić i z głową. Natomiast jeśli chodzi o winyl, kasety, C D k, no nie bez powodu człowiek ma pięć zmysłów. Muzyka to nie jest tylko słuch, to też jest jednak dotyk i wzrok. Okej, nie ma w tym może powonienia, aczkolwiek winyl też ma zapach, to jest bardzo ciekawe. Eee, no więc tak, odnajdujemy się w tym wszystkim, próbujemy zarabiać, tak jak powiedziałeś, aczkolwiek to chyba nie jest głównym celem na dzień dzisiejszy.
Kuba, dotarłem do takich danych bardzo interesujących. To są co prawda dane, które mówią o sprzedaży płyt winylowych na świecie i w Stanach Zjednoczonych. I tutaj dotarłem do informacji, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sprzedaż winyli jest większa od sprzedaży płyt C D, a tak naprawdę ten renesans jest od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Już jakby winyl przebił w ogóle wszelkie dane sprzedażowe ze wszystkich lat poprzednich.
E, tak, tu mówimy o, o przychodzie, tak? Natomiast ilościowo wiadomo, tego C D K jest nadal więcej, jest dużo tańszy. E, natomiast jasna sprawa, to co powiedziałeś, to, to, to prawda, tak? Winyl, e, mimo że wszyscy już go pochowali, okazuje się, że lata świetności ma dopiero przed sobą, w co głęboko wierzymy, tak? Ja mam troszkę aktualniejsze zdanie, z dane produkcyjne stricte na rynku amerykańskim. Ilościowo sprze- produkcja płyt C D spadła o siedemnaście procent, natomiast winylowa wzras- wzrasta ciągle, teraz około dziesięć procent. No i co ciekawe, to co powiedziałeś, wartości sprzedaży winyla już są na wyższych poziomach niż, niż C D K ogólnie. Ten rynek płyt winylowych cały czas wzrasta. Na tą chwilę, jeśli chodzi o same nośniki fizyczne, to jest około dwanaście procent udziału w rynku muzycznego w Stanach Zjednoczonych, gdzie streaming to jest osiemdziesiąd procent, tak?
Kuba, powiedziałeś bardzo, bardzo ciekawą kwestię dotyczącą tego, jak dzisiaj wygląda na świecie i w Stanach Zjednoczonych ten rynek. Może jakbyś troszeczkę mógł przybliżyć, jak to wygląda w Polsce. Czy wasza tłocznia, ponieważ oprócz winyli produkujecie także też płyty C D, D V D, więc macie jakby przekrój tego całego rynku. Jak to wygląda dzisiaj w Polsce? Gdzie wasza firma się plasuje na tle, nie wiem, rynku konkurencji?
No tak, my jako XDISC obchodzimy w tym roku dwudziestą, dwudziestą, dwudziestą rocznicę powstania, więc będzie, będzie jakaś fajna uroczystość na pewno. Natomiast przez te dwadzieścia lat pierwsze czternaście to była stricte cyfra, czyli C D, D V D, C D R. Z tego generalnie się wywodzimy, tak? Natomiast pierwszą płytę winylową wyprodukowaliśmy sześć lat temu, tak? I od tego momentu e, produkcja i sprzedaż płyt winylowych w portfelu X D I S C cały czas wzrasta. E, co jest ciekawe, to są dwa pierwsze miesiące e, w ciągu, w których winyl u nas również przebił cyfrę.
To jest ciekawe, co powiedziałeś. A dlaczego w ogóle winyl? Skąd był pomysł, żeby w tłoczni C D nagle zacząć zajmować się czymś, co wydawałoby się przechodzi do lamusa, do przeszłości?
No właśnie, słowo kluczowe wydawałoby się, <laughs> bo wielu osobom to się tak wydaje, natomiast rynek cały czas się tlił. Po czym nagle Taylor Swift stanęła przed kamerami i powiedziała, że uwielbia winyl, bardzo jej za to wszyscy dziękujemy, jesteśmy wdzięczni, tak? No i nagle boom. E, dlaczego łatwo nam było wejść w winyl? Z prostej przyczyny. Klient, e, który wydaje C D K, zobaczył, że winyl też e, staje się coraz bardziej popularny i zażyczył, zażyczył sobie coś w stylu combo. Czyli wydaje album na C D ku i na winylu i my jesteśmy e, tą organizacją, która może zaoferować jedno i drugie.
Jak słusznie zauważyłeś, dzisiaj każdy szanujący się artysta wydaje na wielu nośnikach, nie tylko streaming, nie tylko no, ten wyświechtany już można powiedzieć C D, ale także też płyta winylowa, co też tutaj pokazuje na naszym stole chociażby też soundtracki do filmów, gdzie też są wydawane na płytach winylowych.
Tak.
Ja bym chciał ciebie jeszcze zapytać teraz w takim razie, bo mówiliśmy tutaj o tym, skąd ten boom się znowu zrobił, a teraz być może mógłbyś powiedzieć dwa słowa o tym, do kogo wy z tym produktem docieracie. No bo ja rozumiem, że jest grupa ludzi, którzy powiedzmy sobie no, są w starszym wieku i gdzieś tym sentymentem żyją, no ale oni chyba dzisiaj nie do końca też kupują płyty winylowe.
No i tutaj mamy bardzo ciekawą statystykę e, mówiącą o tym, że około czterdzieści procent nabywców płyty winylowej nawet nie ma gramofonu, czyli produkt stricte kolekcjonerski. Kolejna grupa trzydziestu Kupi, ma gramofon, ale raczej nie odsłucha, bo ma swoje ulubione, które ciągle są na gramofonie. No i ostatnia grupa, która rzeczywiście kupuje płytę po to, żeby ją w pełni odsłuchać. I to jest dla nas najbardziej atrakcyjna grupa, tak? No pamiętasz słynny album Pink Floydów The Wall, tak? O co chodzi w winylu i, i w tej fizyczności. Możesz włączyć sobie kawałek na Spotify'u, ale on jest wyrwany z kontekstu, tak? Jak włożysz płytę winylową, a propos tego albumu, to tam jest cała historia, tak? To jest złożone w całość, jest kontekst. To jest coś jak pisać wypracowanie i wyciągnąć jedno zdanie z kontekstu, ono może nie mieć sensu. I trochę tak jest z muzyką moim zdaniem. Tu wrzucasz czarny krążek, oprócz tego, że to jest super romantyczne dla mnie, to przesłuchujesz ten album, który jest przygotowany z myślą o czymś, tak? To jest coś głębszego.
A czy to troszkę nie jest tak, że ludzie mimo wszystko potrzebują czegoś namacalnego, tak jak tutaj mamy chociażby płytę winylową, jakby sam rytuał tego, że musisz ją położyć na talerzu, podać to ramię, ta igła skacze po rowkach i tutaj się zaczyna dziać ta magia. Czy to nie jest troszeczkę tak, że dzisiaj w erze wypożyczania samochodów, nieposiadania, w erze cyfrowej muzyki, której też no, nie mamy jej fizycznie w domu, tylko mamy gdzieś ją w sieci na naszych smartfonach. Nie jest tak, że człowiek potrzebuje wrócić do pewnej takiej też, można powiedzieć, takiego rytuału, gdzie otwierasz tą płytę, oglądasz okładkę, czytasz, a potem słuchasz.
No i tu doskonale trafiłeś, to jest sedno, tak? To jest pierwsza rzecz, którą powiedziałeś, powiedziałem ja na początku. Mamy pięć zmysłów i to, są, to jest zaspokajanie podstawowych potrzeb człowieka. My musimy czuć, my musimy widzieć, musimy, musimy, możemy, musimy dotknąć, posmakować, tak? To jest nasza podstawowa potrzeba. Jeżeli tego nie zaspokajamy, to dzieje się z nami coś złego. Po prostu. Takie jest moje zdanie na ten temat. No i to tak jest. No. Człowiek potrzebuje fizyczności, potrzebuje być właścicielem też czegoś. To jest doskonale to, co mówisz. Nie można wiecznie wybierać sobie coś, czego nie jest twoje, tylko po to, żeby tego przesłuchać. To jest cała magia. To jest właśnie ten romantyzm, ta dusza winyla, ten strzał. No, to jest coś niesamowitego.
Dobrze, to przechodząc, przechodząc już do tego, kto czy co może na tym winylu sobie nagrać. Czy ja na przykład jako, powiedzmy sobie, początkujący artysta mogę przyjść do was i powiedzieć: Kuba, ja nagrałem trzy kawałki i czy możesz mi wytłoczyć sto płyt?
Oczywiście, zdecydowanie. Jedyne, co ja od ciebie potrzebuję, to, to zgodę i oświadczenie, że jesteś właścicielem praw. Dalej wszystko zrobimy, że tak powiem, za ciebie. Od masteringu, e, czyli przygotujemy twoje pliki od A do Z. Później zrobimy D M M A, czyli natniemy e, master. Zrobimy z tego stamper w procesie galwanicznym, a na końcu wytłoczymy piękną czarno-białą płytę, jeśli będziesz sobie taką życzył.
No dobrze, to za chwileczkę przejdziemy do cyklu produkcyjnego płyty winylowej, jak to wygląda. Opowiesz troszeczkę nam o tej magii, jak ta magia się robi. A jeszcze chciałbym wrócić do tych artystów, bo dużo mówiłeś o tym, że u was można przyjść po prostu z ulicy, tak jak mówisz, być właścicielem praw do własnych kawałków, nagrać. A jaki to jest procent produkcji, a potem sprzedaży takich płyt, a jaki to jest na przykład praca dla uznanych artystów, czy może dla dużych wytwórni płytowych?
Nie chcę tutaj rzucać procentami, natomiast to jest oczywiste, że im większy band albo im większy wydawca gwarantuje większą skalę, więc warto mieć takich w portfelu. Natomiast zgodnie z zasadą Pareto, tak, trzeba mieć dużych, małych, średnich, żeby być zdrową organizacją jako taką.
Dywersyfikacja, tego słowa się trzymamy, okej.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Natomiast y, hmm, rynek zmierza troszeczkę w kierunku jednak niezależności i artyści sobie bardzo to cenią. Część, y, najwięksi oczywiście współpracują z największymi wydawcami, tak, i to, to będzie naturalne, natomiast trend jest jednak taki, żeby robić coś samemu, mieć pełną kontrolę, wpływ na to, co się dzieje yy, i ta niezależność, tak, i w tym też pomagamy.
Okej, dobrze. To przechodzimy w takim razie do tego, jak się tą magię tworzy. Przychodzę do ciebie, podpisuję tą zgodę, dostajesz ten materiał i co się dzieje dalej?
Tak jest. E, Materiał trafia najpierw do naszego e, działu masteringu. Masteringowiec sprawdza jakość plików dostarczonych przez ciebie, tak. Trzeba pamiętać, że to jest technologia bardzo, bardzo stara, więc maszyna, która nacina D M M-a, czyli tak, dokładnie to, no to jest stara technologia, akurat nasza jest pierwszą wyprodukowaną e, przez naszego producenta i dostawcę. E, Natomiast nadal to jest stara technologia, więc nas, nasz masteringowiec twoje pliki delikatnie mm, przerobi pod kątem e, tej starej technologii, która nie będzie niebezpieczna dla naszej maszyny. Tak? Więc po prostu zetniemy zbyt wysokie częstotliwości, zbyt niskie, które i tak dla ludzkiego ucha są niesłyszalne, a są niebezpieczne dla naszej maszyny. Natniemy ci krążek, e, zgramy do akceptu, jeżeli będzie ci się podobało, przejdziemy krok dalej. Przygotujemy stamper w procesie galwanicznym. Tak jest. To jest negatyw. D M M był pozytywem, to możesz wrzucić na gramofon. Dostaniesz zresztą jako artysta zło-, swoją złotą pierwszą płytę. S-, przygotujemy negatyw, a potem tłoczymy. Mamy polichlorek winylu, mamy dwa stampery, czyli stronę A, stronę B. Włożymy w manualną prasę, bo takie mamy.
Ja rozumiem, to jest efekt końcowy.
Stare. A to jest efekt. Dokładnie to jest efekt tego ciastka. Strona A jest biało-czarna, strona B full black.
Ogólnie jeśli chodzi o kolorystykę, wizję, sky is the limit. Jeśli sobie coś wymyślisz, tak jest.
Okej, bo tutaj przyniosłeś różnego rodzaju też, tak to się ładnie po angielsku nazywa, picture disc, tak? Czyli z wytłoczonym jakimś zdjęciem, ewentualnie z jakąś historią, która się wiąże.
Tak jest.
To jest akurat soundtrack do filmu Znachor.
Co klient sobie życzy.
A tutaj mamy kolorowe już różnego rodzaju wariacje na temat, rozumiem.
Tak jest. To się nazywa akurat e, profesjonalnie splatter. E, tutaj mamy efekt marbla. Mm, tutaj też mamy marbla. No, w zasadzie możliwości są nieograniczone przez to, że mamy stare maszyny z lat pięćdziesiątych. I mamy takich osiem. Do tego oczywiście do efektu skali potrzebne są nowe e, automatyczne, mm, więc takie też po posiadamy.
Chciałem się ciebie zapytać o innowacje w tłoczeniu płyt winylowych, a ty mi tutaj mówisz o tym, że technologia pochodzi z lat pięćdziesiątych. Czy w ogóle ty widzisz jakieś innowacje lub ewentualnie coś, co może w jakiś sposób zrewolucjonizować w ogóle produkcję płyt winylowych, czy coś takiego w ogóle nie występuje?
E, no Picture Disc, o którym wspomniałeś, jest e, relatywnie nową technologią, tak? E, dość skomplikowana w produkcji, natomiast no, jest nowa, tak? Wiadomo, jakbyśmy analizowali stare nagrania z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to to były głównie płyty czarne, tak? I, i takowe się produkowało. Natomiast teraz e, innowacje. No, nasz dział produkcji w zasadzie nie robi nic innego, tylko siedzi i myśli, jaki efekt uzyskać. I dla mnie to jest, powiedzmy, innowacja. Natomiast płyta, którą tutaj widzisz przed sobą, no to, to jest całkiem moim zdaniem nowa technologia, bo tutaj mamy dołożonych kilka komponentów, natomiast efekt jest, jest fantastyczny, tak? I to jest bardzo ciekawe, o co zapytałeś, technologia z końca dziewiętnastego wieku, a my codziennie szukamy jakiejś innowacji i jakiegoś wyróżnienia, jakiegoś nowego produktu.
Bo rozumiem, Kuba, że na wytłoczeniu płyty się nie kończy. Do tego jeszcze musicie przygotować też szatę graficzną, gdzie mamy tutaj już okładkę.
Całą poligrafię. Tak.
Z tyłu mamy wypisane oczywiście utwory artystów, tak? A tutaj jakaś historia, która wiąże się też z tym albumem.
E, tak. E, no całą poligrafię my oczywiście możemy przygotowywać e, na życzenie klienta, natomiast najczęstszą procedurą jest, e, jest tak, że, że klient już rzeczywiście posiada gotowe projekty. Więc e, nasz dział D T P u tylko, e, tylko je podrasowywuje i dopasowywuje do, do rozmiarów płyty winylowej i, i tyle. Natomiast e, również mamy grafików, którzy pomogą tobie, jak już się zdecydujesz na wydanie swojego pierwszego albumu.
No dobrze, to y, mówiłeś tutaj o szacie graficznej, o tym, jak się produkuje. A ile mamy rodzajów płyt winylowych? Bo to jest takie pytanie, zawsze każdy się pyta. sto osiemdziesiąt gram, czy może mniej, czy może więcej?
Mhm. E, no mamy siedmiocalowe płyty, mamy dziesięciocalowe płyty i mamy dwunastocalowe płyty. I to jest taka, taki podstawowy podział na, na rozmiar. E, jeśli chodzi o dwunastocalowe płyty, To my oferujemy sto czterdzieści gram i sto osiemdziesiąt gram, gdzie sto osiemdziesiąt jest najpopularniejszym teraz nośnikiem, no waży więcej, jest taka przyjemniejsza w dotyku, jest ciężka, ma, ma więcej w sobie winyla po prostu, tak? I to, to jest taki podstawowy po-, podział. Natomiast na życzenie klienta pewnie bylibyśmy w stanie przygotować i trzystogramową, gdyby ktoś sobie zażyczył, aczkolwiek nie wiem, jaki to by miało mieć.
A gdybyś uchylił rąbka tajemnicy i zdradził nam, jakie było najbardziej dziwne, zaskakujące zlecenie, coś, czego się podjęliście, coś, co jest, nie wiem, dzisiaj y, czymś takim, co jest, nie wiem, modne, interesujące, a może jakimś białym krukiem.
No tu może to będzie zaskoczenie, natomiast najdziwniejszym zamówieniem było zamówienie jednej płyty winylowej od, od klienta, który na dwudziestą piątą rocznicę swojego ślubu chciał żonie zrobić niespodziankę i nagrać jedną płytę winylową konkretną. No to cały proces, czyli przygotowanie pliku, nacięcie galwanika, plus <laughs> przygotowanie jednej konkretnej płyty dla małżeństwa, plus do tego piękna była ta, ta oprawa akurat graficzna, było zdjęcie pary młodej sprzed dwudziestu pięciu lat. Nie pamiętam, co było w środku, w sensie, w sensie materiału.
No właśnie, chciałem się zapytać, zdradzić, co to za muzyka była.
Nie, nie pamiętam, powiem szczerze. Podejrzewam, że jakaś kompilacja ulubionych kawałków e, małżeństwa.
A jakbyś mógł tak też powiedzieć z drugiej strony, jeżeli masz duże zamówienia, to jakiego typu jest to muzyka? Czy, czy w ogóle można powiedzieć, że tłocznia specjalizuje się w jakiegoś typu muzyce, czy tak jak leci wszystko tłoczycie?
Nie, nie, nie. Absolutnie nie. E, tłoczymy wszystko, wszystkie rodzaje muzyki. W zasadzie nie mamy tutaj żadnych ograniczeń. E, ograniczenia są tylko w kwestii cięcia, bo mamy dwie technologie. D M M, czyli e, na krążku miedzianym oraz starsza technologia na krążku e, lakierowym. E, no i niektóre typy muzyki lepiej brzmią na D M M-ie, a niektóre na, na lakierach. Natomiast my obie, e, obie
A z czego to wynika, twoim zdaniem? To jest
D M M z racji tego, że jest miedziany, jest twardszy, e, troszkę trudniej się w nim e, tnie rowek, lakier jest miękki, bardziej elastyczny, przez to może być troszeczkę głośniejszy. E, I jeśli chodzi o poziom ciszy, jeśli można to tak nazwać, to jest cichsza, czystsza.
ciekawe. Dużo powiedzieliśmy tutaj o płytach winylowych, o produkcji, o tym dla kogo i w jaki sposób się tłoczy płyty. No ale to jest tylko jedna z odnóg, że tak powiem, tego, czym się zajmujecie zawodowo na co dzień. Jakbyś mógł też powiedzieć trochę o tym dzisiaj już troszeczkę zapomnianym w cudzysłowie rynku, ale chyba nie do końca rynku płyt C D i D V D Blu-ray.
No tak jak, tak jak wspomniałem, to są pierwsze miesiące, w których winyl zaczął przeważać, jeśli chodzi o przychód naszej firmie, natomiast do tej pory rzeczywiście C D było kluczową gałęzią. Ten rynek nadal jest, istnieje.
Nie sądzę, żeby, żeby szybko e, został zapomniany i to będzie, to będzie na pewno e, trwało, tak. Jeśli chodzi o D V D, to również e, nadal jest na to klient. Oczywiście skala spada, tak jak mówiłem e, wcześniej, statystyka jest no, mało optymistyczna, no bo rok do roku siedemnaście procent mniej wytło-, wy-, wyprodukowano, wytłoczono płyt, e, płyt C D, D V D. E, natomiast no jesteśmy, działamy, możemy dziennie wytłoczyć około ćwierć miliona płyt C D, więc jeśli będziesz wydawał już krążek winylowy, to te ćwierć miliona też dla ciebie specjalnie zabukujemy.
To ciekawe, co powiedziałeś. Na razie nie przymierzam się, ale być może w przyszłości, kto wie. Jeszcze z takich ciekawostek, które znalazłem, przygotowując się tutaj do rozmowy z tobą, to wyczytałem, że Ikea przygotowywała się kiedyś do produkcji gramofonu. Czy ty o tym słyszałeś na przykład? I
Bardzo ciekawe. E, nie słyszałem o tym, natomiast znam historię, no tak, Thomas Edison, e, pierwszy fonograf i tak dalej. E, dlaczego Ikea? Tak strzelam. No rynek, rynek szwedzki, ogromne tradycje e, muzyczne, tak? Może dlatego. Natomiast ty, ty, zaskoczyłeś mnie.
to ja trochę ci uchylę też rąbka tajemnicy, bo wyczytałem, że to miało być takie kombo, oprócz tego, że tam będzie ten gramofon, to ten gramofon będzie jeszcze osadzony w całej przestrzeni, gdzie mógłbyś kupić cały taki zestaw też mebli, gdzie mógłbyś też ustawić ten <laughs> gramofon <laughs> razem.
Okej.
Także tak to, tak to miałoby wyglądać. Natomiast jakby kończąc tutaj, mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie, tylko pierwsze spotkanie tutaj o tym wszystkim, o czym rozmawialiśmy, o muzyce, to najważniejsze, o winylach i o tym, jak to wszystko będzie wyglądało w przyszłości. No to właśnie chciałem ci zadać to pytanie. Jak ty uważasz, że ten rynek będzie teraz wyglądał? Czy rzeczywiście ten winyl znowu wraca na salony i będzie takim trwałym elementem też wystroju wnętrz i, i no, bycia takim też czymś modnym w naszych domach?
Okay. Modny już jest. Przez najbliższe lata myślę, że rynek będzie zachowywał się bardzo stabilnie. Natomiast co jest celem wszystkich producentów płyt winylowych, to przekonać generację Z do tego, żeby, żeby to ona ciągnęła sprzedaż. Tak? Dopóki nasze pokolenie jest na świecie, to, to rynek będzie bardzo stabilny. Natomiast wszyscy się zastanawiają, jak to będzie z kolejnymi pokoleniami, tak?
No bo oni są wychowani jednak na cyfrze. Nawet w zasadzie nie na cyfrze, tylko na streamingu. Oni mają wszystko od tak. I trzeba ich przekonać do tego, że właśnie warto odsłuchać całą płytę, nie tylko jeden konkretny kawałek. Mali artyści, to jest bardzo ciekawe, odchodzą od streamingów, bo zauważyli, że jeśli wrzucą swój materiał na streaming, to drastycznie spada im sprzedaż płyt winylowych. I to jest bardzo ciekawe. Z drugiej strony na Spotify'u są dziesiątki milionów utworów, tracków, które nigdy nie będą odsłuchane. No w płycie winylowej w zasadzie nie ma takiej możliwości. Jak już położysz igłę, to przesłuchasz całe. I artyści to wiedzą. Doskonale to wiedzą. Dlatego tak jak mówię, generacja Z to jest klucz do tego, jak dalej będzie rozwijał się rynek płyt winylowych.
Szanowni Państwo, zachęcamy w takim razie do słuchania muzyki, do zakupu płyt, do obcowania z tym małym dziełem sztuki, jak można to nazwać, czyli płytą winylową, która z powrotem weszła do naszych domów i miejmy nadzieję, że zagości na dłużej. A za dziś chciałem podziękować Państwa i mojemu gościowi Jakubowi Olszewskiemu z firmy XDISC.
Bardzo dziękuję, Jakub. Bardzo Państwu dziękuję.